Witam serdecznie w kolejnym odcinku z serii o tanim CLK, które do niedawna po wigilijnej niespodziance było skreślone z życia przez 4 miesiące. Teraz jednak nastąpił przełom, ponieważ przyszedł realny plan ostatecznej próby naprawy samochodu i jego powrotu na drogi. Ten pomysł został popchnięty do realizacji przez Artura, od którego odkupiłem właśnie projekt S, czyli tą czarną S-klasę. Artur bardzo dużo działa przy BMW i takie naprawy są dla niego, jak sam twierdzi, dość proste. Zobaczymy, czy uda się Arturowi pomóc mi przy CLK, dlatego zaczynamy prace naprawcze. Zanim jednak to wszystko nastąpiło, musiałem przetransportować samochód do właściwego garażu, w którym odbywać się będą prace, za co dziękuję w szczególności koledze Leonowi, który udostępnia garaż na czas prac. Pracę rozpoczynam względnie sam, przy małej pomocy kolegi Leona, który tutaj ten garaż właśnie udostępnia. Musiałem rozebrać oczywiście część samochodu, żeby później skrócić czas pracy, no i w ogóle przygotować auto do tego, by łatwiej się cokolwiek wyklepywało. Podczas gdy Artur jeszcze był w pracy bądź nie miał czasu, ja ściągnąłem błotnik, no i oczywiście po jego ściągnięciu trzeba było troszeczkę odkurzyć i posprzątać piachu, który zbierał się tam przez wiele lat w tym progu, no i rdzy, która troszeczkę gdzieś tam wyleciała z innych elementów, takich jak sam błotnik, który zresztą do niczego się już nie nada. Potem po uprzątnięciu zabrałem się za odkręcenie kolejnych śrubek oraz pomęczyłem się troszeczkę z przednim zderzakiem. Nie było łatwo, bo niektóre tam śrubeczki troszeczkę ciężko schodziły. Jedna strona zwłaszcza była troszeczkę przesunięta, więc trzeba było powalczyć, a wtyczki od halogenów też nie były niczemu sobie proste. Jednak oczywiście udało się zderzak opuścić, wydobyć nawet udało się reflektor, który raczej do niczego się już nie przyda, a następnie pościągałem również elementy tapicerki wewnętrznej, żeby i również tam dało się cokolwiek zrobić pod tą tapicerką, no bo w końcu trzeba będzie coś odpukać z drugiej strony. Najgorsze jest to, że jeśli wszystko uda się tutaj przy samochodzie i faktycznie wróci on na drogi, a są na to naprawdę duże szanse, patrząc na to, jak Artur podchodzi do całej tej sytuacji, no to czeka mnie generalne sprzątanie znowu samochodu, więc <laughs> nie wiem, czy chcielibyście z tego film zobaczyć chociaż troszeczkę przyspieszony albo mniej dokładny niż tamten wcześniejszy detailing. Ponadto wybraliście na mojej stronie internetowej oraz w zakładce społeczność, by odcinki naprawcze z tego samochodu pojawiały się na bieżąco. Dlatego tylko ten film jest zbiorem z 3 dni oddalonych jeszcze od siebie o tydzień, ale następne odcinki będą już na bieżąco.
A few moments later.
Cały pełny detailing tu był robiony. Aż się... Wyobraź sobie, że od pasa się sama wtyczka aż odpięła. On tak bardzo chce wrócić na drogi, nie?
No widzisz.
Tylko że pas mam do końca ci zdemontować, bo wiesz, on tutaj na dole jest jeszcze zamocowany, ale poczekaj, bo można jeszcze ewentualnie tutaj ściągnąć.
Nie, nie trzeba. No.
Tutaj do góry zrobić, tylko teraz mnie pas trochę przeszkadza i pas idzie.
O, i super. I tutaj teraz, okej. No, ładnie powinno tu wyskoczyć. Czekaj.
Widzisz, stukanką. Panie, tu wraca kształt już.
No.
Wirtuoz, blacharz, zaraz lakiernik jeszcze i będzie...
Co prawda pierwszego dnia trochę zrobiliśmy, ale bez drzwi do przymiarki to nie robota. Trzeba było zorganizować i kontynuować.
Jak tam praca przy BMW?
Siedzę przy wiązce aktualnie, dzisiaj cały dzień już mi łeb paruje.
A jakie postępy, co zamierzasz z nią zrobić? W sensie nową wiązkę robisz?
Tak, od zera buduję wiązkę, no. Całą. No wiesz, aktualnie siedzę z motywem <clears throat> tego, że przerabiam N51 na M54. I do tego muszę spiąć automat i 4 buty, ale nie chcę, żeby to wyglądało, jakby to było robione, czyli ma wyglądać jak fabryka.
Mhm. Bardzo fajnie.
No tylko, że wiesz, kwestia ile to mi zejdzie. Ja już takie wiązki robiłem.
Kolega Artur ma bardzo dużą wiedzę na temat BMW. To tak samo jak ja, ale na temat Mercedesów. Obaj również umiemy w informatykę oraz elektronikę. Jednak Artur jest na wyższym levelu życiowym. To też umie blacharkę i lakierkę w życiu prawdziwym, czego ja jeszcze nie odblokowałem, więc wytłumaczę się to po prostu zbyt niskim levelem. Jeśli chodzi o clk, to trochę stukania, trochę prostowania, a potem trochę cięcia. Artur stwierdził, że trzeba pociąć te zawiasy, żeby potem móc je troszeczkę łatwiej wyprostować, no więc czemu nie?
Co?
Jak pan to widzi?
Nie wiem jeszcze. Się dowiem.
Pacjent jest dopiero otwarty. A jak oni to zrobili, że tam w środku jeszcze jest ten do regulacji?
Auto nie jest składane z
No w sumie tak, no od razu z grzewy czy coś. No.
kawałków. No to, że my sobie tak otwieramy, to wiesz, to jest inna sprawa.
Kurczę. O. I tu się to w środku rusza ładnie.
No i to my sobie wyjmiemy. Bo to nam nie będzie teraz potrzebne, ja chcę tu potłuc trochę.
Ale widzowie zwrócili uwagę, że lubią jak jest też trochę dźwięku z komórki, dlatego też w miarę możliwości, jak gdzieś tam coś się nada, gdzie coś ktoś z nas mówił, to będę chyba wykorzystywał.
O. Okej.
Ja na przykład do takiej pracy manualnej to tak w sumie powiem ci, że do takich rzeczy jeszcze ciężko mi to idzie, ale już zacząłem się, wiesz, jakieś wymiany silników czy takie rzeczy, już tam gdzieś tam.
No ja silniki od lat wymieniam akurat. A teraz właśnie z tą BMW.
Tylko wiesz, ja się urodziłem od nowości, że tak powiem, z bardziej z darem informatycznym.
No, <laughs> ja elektronicznym, no jakby nie patrzeć. No i co, odeszły nam.
No.
Odeszły.
Faktycznie.
No.
Kurczę.
Odeszły. Teraz tak.
Pierwsze próby naprostowania mocowania, do którego przykręcamy sam zawias od drzwi, okazały się być bardzo pozytywne. Drzwi udało się dobrze zamontować i nawet zamknąć, dzięki czemu można było już dalej coś w ogóle wymyśleć, popatrzeć, pomierzyć i przewidzieć następne prace. No w poprzednim odcinku, jeżeli oglądaliście, nie było możliwe w ogóle zamknięcie drzwi, a ja pesymistycznie podchodząc do tematu byłem dość zrezygnowany. Oczywiście to nie będzie jedyne cięcie i nie jedyne stukanie, o czym przekonacie się już za chwilę.
Także otóż to, skoro drzewo uszkodziło, to drzewo naprawi. <laughs>
To jest do płotów tak naprawdę. Serio.
Okej.
A ja na tym silniki już targałem, więc wytrzymałość swoją to ma.
Ale błotniki i słupki wyciąga też.
Też.
<laughs>
Podłużnicę też. Nie, żebym kiedyś sprawdzał.
Mhm. Słuchaj, czasem takie metody są lepsze, jak niektórzy robią to w serwisach. Oni podobnie się przecież posiłkują takimi wyginanymi metodami. Nic na mnie nie strzeli przypadkowo?
Nie powinno. Pas się musi zaciągnąć.
On wygląda na dość naprężony.
Ten pas.
A, okej.
W tym miejscu odginamy mocowanie zawiasu do zewnątrz, ponieważ był on wklęśnięty do środka, przez co drzwi były krzywo i góra drzwi wpadała do środka, a dół był normalnie.
Tak wgiąć, żeby ona się z powrotem odsuwała, jak będziesz to wyciągał?
Nie. Ostukuję, żeby ona...
Rusza się.
Idzie?
Coś mi się wydaje, że się ruszyło. Tak. Oj, ciężko, co?
No, ta wciągarka też nie jest już pierwszej młodości, więc ona się nie zabezpiecza sama nieraz.
Mhm.
Dajcie znać też w komentarzach, czy odpowiada wam bardziej forma dźwięku z telefonu i takiego mięska jak w tym momencie, czy tak trochę tego, trochę tego z moim dopowiadaniem z mojego studia.
Nie widzę, żeby coś się działo.
Raz, dwa, trzy.
Dobra. Wiesz, może my tego nie widzimy, może to się już trochę tam zruszyło.
Jest szansa.
No, bo mam wrażenie, wiesz, to bym musiał na nagranie sobie spojrzeć, ale wydaje mi się, że widziałem, że troszkę tam się trochę ruszało.
Chyba idzie, zobacz, w ogóle tu.
No.
No.
Coś tu się dzieje.
Tu też.
Ta, teraz to odpuścić, nie?
W ogóle dotychczasowe prace sprawiły, że drzwi naprawdę bardzo, ale to bardzo obiecująco są już zamontowane. Zobaczcie tylko, jak to względnie równo wygląda i plany są naprawdę świetne, bo Artur powiedział, że tą część błotnika naprostujemy jeszcze troszeczkę, ale ogólnie znajdziemy dawcę i przespawamy i zupełnie tak samo ze słupkiem na górze, nie ruszając poszycia wewnętrznego, które na szczęście nie zostało naruszone.
Aha. Tak. Wysuwa się, no. O ja cię kręcę. Ale jak? Jeszcze chwila, to... Ja nie wiem, czy powietrze nie będzie z niej uciekać. Rusza się.
Musi.
Tak jak cały samochód zresztą.
Patrz na opony.
To, że opony, to ja widzę, że się coraz bardziej tam wystaje felga.
Dobra. Przepuść mnie, proszę.
Jest różnica. Teraz już tylko szybę zamknąć i można driftować. Powiem ci tak, tu tak naprawdę po zamontowaniu błotnika i zderzaka i jakoś tam jeszcze ogarnięciu, żeby ta listwa górna weszła, to już by wyglądał bardzo ładnie.
Zobacz już tu.
No. Powiedz mi... O, tak. Powiedz mi, dlaczego to ścięliśmy jeszcze raz?
Żeby móc regulować zamkiem sobie.
Tak, bo inaczej tutaj są takie, tak, tu takie bolce wchodziły, bolców już nie ma, teraz powstała możliwość regulacji tego zamka w jakimś tam lepszym lub jakimś zakresie.
Bo tu bolce wchodziły w niewielkim zakresie.
Jakimś.
Ale jest... Chyba nie. Czy trzeba? Trzeba?
<laughs> Powiem ci, że jeśli trzeba, no troszkę tak.
No.
Troszkę.
To wysuniemy.
Tak, tak, to trzeba użyć dwóch rąk, ja komórką nie dam rady, bo tu się rusza i tu się...
No ja
No dobra, weź się tak. No, <laughs> to powiedzmy. Chłop poszedł sobie. Mhm.
Ty nagrywaj, ja się schowam.
Pff, ale co tu się chować? No, ładnie.
Jest równo. Teraz dół.
No tak powiedzmy, no.
Teraz dół.
Teraz dół.
Bo jest za wysoko tu list.
Dolne mocowanie zawiasu również trzeba troszeczkę przestawić, by drzwi na dole od błotnika tylnego odeszły, bo są za blisko.
Chyba ja.
Tak, już.
Tak, i to sporo.
Tak, i to sporo. Szkoda, że na górze tak łatwo nie poszło.
Może i lepiej.
Może.
Bo tym możemy sobie doregulować w dowolny sposób. W cudzysłowie.
Tak.
Tam mamy ten, a to nam jak się cofnie, to odejdzie tu tylko. Okej.
Ej, jaka przestrzeń się zrobiła od razu.
Jeszcze. Ciut, ale zobacz już. Faktycznie. Tu też wszystko podochodziło. Zobacz, jak ładnie.
Mhm.
Wszystko doszło. Tu ciut jeszcze. Dosłownie ciut. Tu jest na styk.
Aha, tak.
Poszło, prawda?
Tak, ruszyło się.
No, to bez dyskusji się ruszyło. No i tu nam teraz do góry ładnie poszło. To można nawet cofnąć.
Abym zobaczył, jak to się zachowa, wiesz?
To będzie... I do góry?
Już mi... Jeszcze wyżej?
Ciut.
Ho. No tak względnie się zamykają, wiadomo, mają swoje luzy. Trzeba jeszcze tylko doprowadzić do tego, żeby tutaj ta przestrzeń zrobiła się większa i będzie fajnie.
Dokładnie. I będzie luksus.
No.
Już jest dobrze.
Trzeba, wiadomo, ogarnąć spawarkę, żeby potem tutaj to jakoś wstrzymać, żeby w ryzach się trzymało. I wtedy...
Znaczy to tam pięknie nie będzie w tamtym miejscu. Chociaż spróbuję to wyprowadzić tak, żeby było cudnie, ale jak już tu będziemy robić, to będzie trzeba zachować całą estetykę. To musi już być piękne, bo to będzie, wiesz, to będzie widać, prawda? To tak samo.
Tak.
Nie wiem, czy to się uda tu te fałdy wszystko wyprowadzić, no zobaczymy.
Tak. To najważniejsze będą tutaj ten błotnik tylny, dach i to, żeby te drzwi się zamykały ok, po prostu, żeby się <laughs> zamykały normalnie. No i żeby okno mogło się zamknąć tutaj na górę, żeby to weszło. I to tyle.
No bo to tutaj pójdzie szybciutko.
Mówisz?
Ja to widzę tak, ja to widzę tak.
Także jak słyszeliście, są pozytywne plany, żeby samochód wrócił na drogę. A my słyszymy i widzimy się w kolejnym odcinku. Do usłyszenia, do zobaczenia. Na razie.